Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z Supergirl. E, Supergirl, jak się domyślacie, wzoruje na Supermanie, e, a samo powstawanie tego, e, tej postaci było bardzo kontrowersyjne w historii, e, zwłaszcza że w latach trzydziestych dwudziestego wieku zaczęło się od e, powstania postaci nad, e, złoczyńca z nadludzkimi e, mocami. E, Ta, e, to bazowanie na e, filozofii, na książce Tako rzecze Zaratustra e, było w pewien sposób e, mocno e, wpisujące się w ówczesne e, patrzenie na e, wyjątkowość i to, e, co wyjątkowym, wyjątkowym postaciom, wyjątkowym osobowościom e, można, czego mogą się dopuścić. Później e, ta postać ewoluowała. E, prawdopodobnie miało to e, bardzo wiele wspólnego z tym, że twórcy w pewien sposób spojrzeli na wszystkie te rzeczy, które e, zaczynały się dziać na świecie z nieco innej perspektywy. Bo pamiętajmy, że lata trzydzieste to jest e, powolne dochodzenie e, różnorodnych totalitaryzmów do władzy i dążenie do wykluczenia Żydów, a twórcami Supermana są żydowscy autorzy. I to spowodowało nieco inny, inny kierunek podążania. Superman, powstała druga wersja tej postaci. Dobra, bohater, superbohater wzorujący na postaciach, na, z jednej strony na judaizmie, a z drugiej stronie na mitologii greckiej, gdzie superbohaterzy, tytani są potrzebni ludzkości, aby ją ratować. No i właśnie taka postać Supermana jest nam znana i kojarzona i właśnie z tą postacią Superman nam się kojarzy już tej pierwszej. Większość osób nie zna. Pamiętają o niej tylko znawcy komiksów i osoby zajmujące się zgłębianiem tajników popkultury. A dzisiaj przychodzę z komiksem Mariko Tamaki i Joëlle Jones. Supergirl, jak być super. Cała ta seria Jak być super to opowieść o właśnie Supergirl, czyli super dziewczynie, super bohaterce, Ma ona takie same korzenie jak ten dobry superbohater, Superman. Pochodzi z tej samej planety. Jej kapsuła trafiła na Ziemię może troszeczkę później, a może nawet i w tym samym czasie. Mamy tu nieco inną historię, ponieważ dziewczyna ma dostęp do technologii różnorodnych, a jej pierwowzór męski, no to ze względu na to, że był kreowany w latach trzydziestych, nie miał tych możliwości. Tutaj nastolatka korzysta zarówno z telefonu, jak i z internetu. Naukowcy także korzystają z pewnego rodzaju różnorodnych osiągnięć technologicznych, ale mamy też tutaj pójście w stronę science fiction, gdzie no jest tej technologii więcej niż bylibyśmy w stanie, niż ona, niż istnieje obecnie. I jest ona no, dość, można powiedzieć, że prawdopodobna, jeśli byłoby, byłaby taka postać superbohaterki, która ma niezwykłe moce i te moce można byłoby z niej wyssać. Bo właśnie wokół tego wysysania mocy toczy się akcja, ale my o tym oczywiście na początku nie wiemy. Na początku poznajemy dziewczynę, która jest przeciętną nastolatką i no, przeciętną, ale o idealnej cerze, idealnej figurze i, i idealnych wynikach sportowych. I wydawałoby się, że nie jest w żaden sposób jakoś specjalnie niezwykła. Ale zaczynają w jej życiu dziać się dziwne rzeczy. Zbliżają się szesnaste urodziny i coraz więcej rzeczy jest innych niż do tej pory. My na razie nie wiemy dlaczego. Już pod, pod koniec komiksu oczywiście będziemy wiedzieli, ale nie będę Wam spoilerować, bo nie na tym polega moje zadanie. E, wyrastają jej, wyrasta jej super gigantyczny pryszcz, yy, zaczynają się dziać jakieś dziwne zmiany w otoczeniu, a, a całym zwieńczeniem tych zaskakujących wydarzeń jest yy, wywołanie trzęsienia ziemi w czasie zawodów lekkoatletycznych i w czasie tego trzęsienia ziemi ginie jej przyjaciółka. Co tak naprawdę tam się stało? I czy faktycznie nasza bohaterka miała jakikolwiek wpływ na to, jak owe wydarzenia wyglądały, musicie się przekonać, sięgając po komiks.
Jest to ciekawa propozycja pokazująca walkę dobra ze złem z jednej strony, z drugiej strony mamy też innego superbohatera, ale takiego, który doświadczył wiele zła i był wykorzystywany przez ludzi i on pragnie się zemścić. Jak to wszystko dalej się potoczy, to dowiemy się w kolejnych odsłonach zapewne. Tutaj mamy zderzenie się dwóch skrajnych postaci. Jedna chce pomagać ludziom, inna chce ich zwalczać i niszczyć planetę. Jedna wie, że już nie ma ich planety, nie mają do czego wracać, bo Krypton został zniszczony. A druga ma nadzieję, że zniszczy Ziemię i wróci do siebie do domu. Dwie e, przeciwstawne, e, dwa przeciwstawne cele e, i pokazanie dwóch e, skrajnych racji. Jak owe racje będą się ścierały, to przekonamy się w kolejnych tomach. E, pojawia się tutaj gdzieś też e, postać e, Supermana. Dziewczyna e, od niego chce zdobyć e, wiedzę na temat e, siebie i swoich e, supermocy, uzyskać pewnego rodzaju wsparcie. Polecam i do zobaczenia.